Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcineczku gry CSGO Ludziska z challenge'u Every Map Challenge. Ludziska, mamy już czwarty odcineczek, z tego co dobrze pamiętam. Chyba tak. W ogóle strasznie ostatnimi czasy, okej, teraz powinno być git. Mikrofon mi strasznie stuka, teraz powinno być wszystko git. Mówię głośno, dosadnie, pięknie, fajnie. <laughs> No i jest git. Dobra. Ustawmy sobie mapę Vertigo z tyłu. Nie. Ustawmy sobie Anubiska. Nie. Ustawmy sobie tutaj. O. Cobblestone zajebiście wygląda. Dobrze mówię? Dobrze mówię, ludziska. Cobblestone totalnym sztosem wygląda. W ogóle sprawdzam teraz właśnie. No teraz to już widzicie, ale czekajcie. Czy to się nagrywa? Nagrywa się, powinno się przynajmniej nagrywać. Teraz już jesteśmy w grze. Jest git? Jest git wszystko. Dobra. No i ludziska, przejdźmy do wylosowywania mapy. W ogóle ludziska, powiem wam sytuację, jak widzicie jest 12 tydzień, ja wykonane mam kolejne gwiazdki. Najlepsze jest to, ludziska, że tą misję, tą, latający scout, wykonałem w ciągu jednego spotkania. To jest najśmieszniejsze. W ciągu jednego spotkania 22 fragi wtedy zrobiłem. 22 fragi wtedy zrobiłem. No i tyle. Dobra, przejdźmy do turniejowego. No i zostały nam te mapy tak naprawdę. I włączymy. Mamy ludziska Golda 4. Nie jest zbyt dobrze, nie jest zbyt źle. Mamy tu jakieś skinki, już powoli się zbierają. Jakoś powoli ten ekwipunek wygląda tak naprawdę, chociaż brakuje tu kałaszka, emeczki, tu brakuje kostki, tu brakuje, ale jakichś takich fajnych broni, na przykład auga, jakiegoś fajnego auga, bo ten aug jest taki mech strasznie. No to MP5 jest git, tak szczerze, z tych wszystkich. Anubis. Dobra ludziska, no to podejście, drugi raz drugie podejście do mapki ludziska. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie. Chłop JD stworzył tą mapę, JD40, spoko. Znaczy ja wiem, że to jest skrót od imienia i nazwiska, ale w Polsce JD się bardzo źle kojarzy. U mnie JD, w Pioterów, tak można powiedzieć, na Discordzie u nas, JD oznacza albo jebać Dominika, czyli mnie, albo jest dobrze, więc <laughs> albo to, albo to oznacza, więc tak naprawdę jak ktoś mówi JD, to nie sugerujcie się tym, że to znaczy wiecie co. Norberta Gierczaka. Tam wiecie o co chodzi. Tu bardziej chodzi albo jebać Dominika, czyli mnie, albo jest dobrze, no i tyle. Super.
W ogóle ludziska, zmniejszmy sobie FPS-y. Zmniejszmy sobie FPS-y. Ludziska, znowu Anubis. Mam nadzieję, że tym razem Anubis nam wyjdzie. Dobra. Good luck. Have fun. Nie tu. <laughs> Good luck, have fun. Hello team. Słuchajcie, muszę włączyć sobie dźwięki.
What rank?
Hello.
What rank?
Gold 4.
Rank, what rank? Go B!
Copy! <laughs> Lećmy, ludziska.
Guys, you need kill! We have our site. I'm very nice.
Ale mi się ręka spociła, masakra.
Is it
Jest MVP, ludziska!
Sorry, man.
<laughs>
Misclick. New mouse.
Dobra, ludziska, lecimy z Gailem. Kupię sobie tylko fleszyka. Lećmy.
Go,
Robię. Lećmy pod B.
we need to
Go there, go there, go there.
go.
Go.
Go kill guys, I am just waiting.
Chłop wbił jak do siebie. Wjechał, rozjebał wszystko. No i winek. Znaczy winek, w sensie, no runda wygrana. Ładnie.
Go!
Dwa fleszyki, nie będę jakoś <laughs> Gamy?
Go mid!
<laughs> Chłop jest piękny, drze mordę solidnie.
Go middle, guys!
Don't touch my pistol.
Mm-hmm.
With dirty hands. <laughs>
B side, B side.
One dead!
Okej. Dobra. Śmiesznie się zapowiada ten Anubis, tak szczerze. <laughs> Ale chłop dźwięki wydaje. <laughs> Słyszycie go? Najlepszy chłop na świecie. Ale mam łapę spoconą. Co się dzieje, ludziska?
Go!
Złe wspomnienia. Chyba złe wspomnienia, ludziska. Wiecie, o co chodzi.
Go! Go!
Go!
Go!
No i fajnie. 4-0.
Go in.
What wrong?
Go middle.
<laughs> Peter. Ładnie, ładnie. Ale w ogóle ludziska, ja nie wiem, co ja mam mówić.
Guys.
Dziwny mecz. Bardzo dziwny mecz.
Listening. Go middle.
<laughs> Chyba chłop spizgany solidnie. <laughs> Co to było? 5-0 ludziska, 5-0. Już, ale naprawdę łapę tak spoconą, chyba są wspomnienia, jak pierwszy raz grałem ten... Wspomnienia od pierwszego tego <laughs> odcinka.
Go middle.
Team. Fine.
Dobra, lećmy.
Spawn.
Umarłem, wziąłem i umarłem. <laughs> Dobra, ta skałaszek ludziska. Najważniejsze, że wygraliśmy rundę. To jest najważniejsze. A, i wiem ludziska, jakiego skina nie mamy. Do Glorczka jakiegoś fajnego skinka. I w ogóle do petki. Petką... Nie chcę grać petką, wolę jakimś uspem sobie pograć.
Go.
Ale tego skina mam, to na razie nim gram po prostu. B.
Ludziska, trzech wyszło! Dwóch wyszło, dwóch wyszło, jeszcze jeden. Zamykam. Prawie zamykam. Super. <laughs> Dobra, ludziska. Nie! Co ja kupiłem? Przez przypadek. Surrender, bots. Nie, not surrender. We can't. We have a pedi. <laughs> Oh. Dobra, okej, to nie poddawajcie się. Nie wiem, odpalę jakieś cheata pewnie w połowie meczu. <laughs> Wspomniecie moje słowa, ludziska. Dobra, muszę się napić, ludziska, bo troszeczkę w gardle mi zaschło. W ogóle ręka mnie strasznie boli, bo nosiłem drzewo do pieca. I wiecie jak to jest. Nosiłem drzewo, troszeczkę przeciążyłem rękę. <laughs> Przeciążyłem. No i mnie boli, boli. W ogóle ludziska, ostatnio byłem się przejść z mamą na spacer i tak szedłem w butach, takich troszeczkę za dużych, na zimowych. Wiecie jak to zimowe buty zwykle są troszeczkę, przynajmniej miałem troszeczkę za duże, tak z rozmiar za duże. Znaczy no, rozmiar będą za duże. Zresztą tata mi to kupywał z 5 lat temu, jak miałem wtedy 14 lat, z myślą o tym, że w przyszłości będą idealne, tylko że mi od 13 roku życia nie rośnie noga. Mam rozmiar 41. 41, 40,5. To jest mój rozmiar buta. No 41 mam, 41. Ale zwykle kupuję buty 42. Troszeczkę są zwykle za duże, ale ja często noszę takie grubsze skarpetki, wiecie o co chodzi. No i wiecie jak... No, na przykład, no nie, te buty zimowe nie są z rozmiar za duże, one są z półtora rozmiaru za duże. No i one po prostu szliśmy się przejść. Szliśmy się przejść 10 km ponad. Wiecie, ja mieszkam w górach Małopolsce, w Małopolsce, no bardziej w stronę Zakopane, nie wiem, mogę, no, można powiedzieć okolice Zakopanego. O, okolice Zakopanego to są. No bardziej no, w sumie to są, tak, to są okolice Zakopanego. Ja nawet nie wiem, gdzie mieszkam, ludziska, ale to mogę powiedzieć, że południowa część Polski, a bardziej południowa część Polski. No i
Guy.
ludziska, u mnie są dosyć już, wiecie, dosyć, dosyć duże góry. No i byłem się przejść 10 kilometrów.
Mhm.
Gdybyśmy się przejść i tak mnie but obtarły tak śmiesznie,
Spawn.
że z jednej strony ludziska mnie obtarł, od strony pięty, od strony pięty,
Man.
od strony lewej, o Boże, na lewej nodze od strony prawej a na prawej nodze od strony lewej. I to jest tak śmiesznie, symetrycznie do siebie rozłożone, że te odgniaty wyglądają identycznie, ale tak cholernie kurwa bolą, że to jest naprawdę aż nieprzyjemne.
Mm.
<laughs> Co tu się stało? Ja go nie mogłem trafić, jakiś bot. Okej. Nie no, robią te przerwy nasrane. Ech. Ach, ta jebana przerwa, ludziska, już nawet nie wiem, co mam powiedzieć, czytam tylko ten czat, to aż. A nie jest źle. <laughs> Green kill, orange or gay. <laughs> Kocham tego gościa, ten Piklu jest totalnym sztosem, ten typ. Naprawdę, zajebisty. Ciekawe, ludziska, czy wygramy 16-0. <laughs>
Go.
Ten chłop jest spizgany solidnie. SSG. Bo mam skina, no co? Marihuanen, marihuanen mam. Marihuanen.
I am planting the bomb.
Chłop.
Move it, move it. Throwing a flashbang. I'm throwing smoke. I'm throwing a flashbang.
Piękne.
Flashbang. I am planting the bomb.
Ale ładny hedzik, ludziska.
Throwing fire.
Co się tu działo? Nie mam pytań. Nie mam pytań totalnie, nie mam pytań.
Go, go, go!
Oh my god, bot player. Bo ma 0-0 0-0-12 i ma lepszy wynik niż...
Throwing a flashbang. Grenade. Smoke! I'm throwing smoke. Planting.
I see minus.
Ech, nie chciałem ich zabijać, to dlatego nie trafiłem. <laughs> Nie, ja tak naprawdę troszeczkę się rozluźniłem i dlatego ich nie trafiłem. A w ogóle dzisiaj taki dzień, ludziska, taki kurwa ospały, że to jest hit, po prostu ludziska, taką mgła jest u mnie.
Let's go, my brothers.
Bo ludziska, tak jak mówiłem, mieszkam w Małopolsce,
I'm throwing a flashbang.
bardziej w południowej części Małopolski, czyli blisko Zakopanego. Ogólnie blisko Zakopanego, to mogę... Nie wiem, jak to wytłumaczyć. W Małopolsce po prostu mieszkam, no ani blisko Zakopanego, ani daleko Zakopanego. Nie no, nie, daleko mam do Zakopanego, to trzeba przyznać. Z 200 kilometrów będzie. <laughs> Nie no, żartuję, tak naprawdę. Tak naprawdę mieszkam w Małopolsce, a też do Zakopanego totalnie nie wiem, ile mam. Nie wiem, totalnie nie wiem, ile mam do Zakopanego. Będę ma kostkę. Chociaż tygrysikiem mi się totalnie nie podoba.
Tyle wiecie, ludziska, tyle ode mnie na razie wiecie, że mieszkam w Małopolsce. Tylko tyle. <laughs> Tylko tyle. Nie będę mówił wam dokładnej miejscowości. Mogę powiedzieć tylko, że to jest miasto. Appa. <laughs> Nie no, tak naprawdę.
Have fun, guys, spot player.
What?
Flashbang.
No speak.
Nie.
No talks king.
Smoke. Throwing flashbang. Grenade. I am planting the bomb.
Have fun, guys, have fun. Woo, have fun. Woo!
Beka z niego. I tyle. Pozdrawiam z Małopolski. Na razie. <laughs> Nie no, tak naprawdę ludziska, co do mojego adresu zamieszkania, w sensie adresu, w sensie gdzie mieszkam? No mieszkam w Małopolsce, tylko tyle mogę powiedzieć. Jest dużo miejscowości w Małopolsce, więc tak mnie nie znajdziecie, <laughs> hehe. Nie no, oczywiście żartuję. To tyle ludziska, ja wszystkich żegnam. Zapraszam również do komentowania, lajkowania, śmiania się ze mnie w komentarzu. Na razie, cześć i pa.